Hello, siemanko wszystkim, witam na moim kanale, ja jestem Maku, kolejne demko z festiwalu Steam Next, dostępne, wzorowane jak po muzyce pewnie trochę słychać, jak ktoś ogrywał Duke'a, Dooma, wszystkie te gry tego typu i po grafice, i po muzyce można wpaść w nostalgię. Tak, tak. Nie, no tak jak mówiłem, no parodystycznie trochę wygląda. Nie wiem, jak to będzie w tego, ale to jakaś postać z takimi rękoma, nie rękoma, tutaj coś też go atakuje, to ala taki Duke Nukem, nie Duke Nukem, albo Doom Slayer, tylko Doom Slayer to bez tego, nie, to Doom Slayer to nie, ale wygląda dość staro, a gra jest nowa i chyba jeszcze niedostępna. No to co? Zagramy, zobaczymy, co to za demko udostępnili. Jakieś cheaty widzę, jak grać, a to wszystko niedostępne w demku jest. Game Options też jest ograniczone, więc pewnie będzie krótko. O, survival, nawet story nie ma. Dobra. Próbujemy, próbujemy. Game start solo, Twitch. O, Twitch, Runtime Play solo. Zobaczymy. Klawiszologii nawet nie wiem za bardzo. User created, vanilla, start of game trend. Kurde. Enemy roulette, Toy Soldier, Hellish Abyss. Dobra. Startujemy, nie będziemy się patrzeć. Może coś pozmieniamy, zobaczymy później. Ojejku, Leaf Overflow, Survive. No dobra. Sat. Jump, left shift. Mapka, itemy, coś tam, enemisy, basicsy. Dajemy. Tam jakiś chłopek jest. Shop. Bullet pack. Shotgun ammo. Unlock axe. Weźmy axe. Nie chcę nic mówić, ale myszką tylko na boki mogę.
Prepare yourself.
Okej. A on zmienia pozycję, ten sprzedawczyk.
3, 2, 1.
Jeszcze nie mam nic życia. Dobra, to sam survival to zbyt długo pewnie nie wytrwam. Dobra. O. Skąd on się wziął? Mam jakieś pieniążki? O ty, już tu lepszy. Kurde. Wave complete. Dobra, gdzie jesteś? Szybko, szybko. Shotgun, shotgun, rocket, health. Weźmy health. To mało mam tego. Shielda bardziej. Nie, też nie. Kurczę. Weźmy health.
3, 2, 1. Fight!
Dobra, dobra, coś tam zdobyłem. No ten cash na co? No ten cash. Już nie będę w czasie. No lepsza byłaby historia, przynajmniej jakiś fragment, no ale dobra, rozumiem twórców. No to jakiś. Dobra, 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 minus 3200. Nie wiem za co. 605, no dobra. Armor. Shield pack. Niech będzie.
Time is running out. 3, 2, 1. Begin.
Dawaj, dawaj, następny.
Okej. Dobrze jest. Albo i nie. O nie, ten głupek. W sumie to nie wiem, kto to jest. Dobra, coś się udało, coś się nie udało, coś zebrałem, wszystko zebrałem.
Impressive. Yeah, double damage.
Oh yeah. Kurde, muszę iść do sprzedawczyka, bo tak. Armor Shells.
3, 2, 1, die.
3, 2, 1. O ty, ty, ty. O, biedny piesek, biedny psinka. Dawaj. I wszystko. Na razie mi, powiedzmy, żyje. Więc chyba nie jest tak tragicznie. Zresztą jest dopiero czwarta fala. A już o pieski.
Jakieś mózgownice rozwalam, nie mózgownice, coś zostawiłem. Nie mam zielonego pojęcia, idziemy sobie kupić coś. Nie wiem, co ja mogę kupić, tak szczerze powiedziawszy. Shotgun, o! No, to może teraz będzie lepiej. Gdzie jest mój shotgun?
3, 2, 1, go!
O! Teraz to można grać. Ewidentnie można teraz grać. Chyba szybciej zginę niż jakbym nie miał tego shotguna. Dobra, shellsy są. Jak żyć bez shotguna w takiej grze? Powiem wam historię, jak dziewczyna mi kiedyś zasponsorowała strzelnicę. No oczywiście strzelnica była na jakiś, nie pamiętam już na jaką broń, ale jakąś zwykłą taką, zwykły pistolet chyba. No i oczywiście nam instruktor, który tam był, zaproponował inne, inaczej, inną niestandardową broń. Nawet nie powiedział na początku do końca, o co chodzi. Ale właśnie później wyszło, że shotgun bardzo fajnie się strzelało.
3, 2, 1, begin!
Rakiety Held. Ale oczywiście dziewczyna jak miała nabić ją, to nie miała siły nawet. Wiem, że pewnie jak to ogląda, to powie, po co to mówiłeś? Po co to mówiłeś? Ale historia była śmieszna. Kurde, co to za mózgownice jakieś nowe? Przezabawna historia.
Kurde, powiem wam, że teraz już coraz bardziej trzeba się skupić na tym, co się robi. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy już o tą historię z tym shotgunem nie mówiłem na którymś poprzednim filmiku, ale może nie. A można tego zastrzelić? Nie można. O, jeszcze jakiś podatek mi naliczył, skubany, patrzcie go. Shield health. No dobra, weźmy sobie to, kupmy. I jeszcze jedno.
2, 1, fight!
Podatek nie będzie i podatek. No, na razie mi nie idzie tak masakrycznie. Tym bardziej shotguna. Ty kurde. To mi życie wysysa? O to skubany to. Dobrze. Jakiegoś cwaniaka rozwaliłem. Koniec wave'a. Teczka. Mogę jakąś broń kupić? Minigun. No, jeszcze spróbujemy miniguna, bo mówię, mnie to wciąga, ale zakładam, że oglądanie tej samej mapy.
O ty kurde, mnie tu. Domination. O, przeciwnicy się o. Zmieniają kolorystykę, pewnie są twardsi, szybsi, mocniejszą broń mają. Więc nie będziemy kontynuować tego. Na tej fali zakończymy. Tym bardziej, że mam dziwne przeczucie, że demo chyba jest za łatwe. Nie wierzę, że mi tak dobrze idzie w taką grę. Kompletnie nie wierzę. Okej. Co mogę powiedzieć? Jakby jeszcze była fajna jakaś przygoda tutaj na zasadzie takiej kampanii, to bym zobaczył, jak to wygląda. Tak, no taka strzelanka typowa, lata 90. Kolejną gierkę wam pokazałem, kolejne demko. Dostępne na Steamie demko. Dzięki za oglądanie, co złego to ja. I lecimy do następnego dema. Trzymajcie się, cześć, na razie.